Cześć, witam Was serdecznie w sklepie wędkarskim Bolw. Dzisiaj mam dla Was mega fajne kijki spinningowe. Kijki są jednoczęściowe, co prawda. Idealne na łódkę, do szybkiego łowienia. Freestyle od Spro Solid, wersja piętnaście gram i wersja trzydzieści gram. Kijki o pełnym blanku. Nie do zniszczenia, naprawdę solidne kije. Je można giąć. To jest kijek akurat piętnaście gramów. Naprawdę, uwierzcie mi, sporo siły używam i nieźle się gnie. Naprawdę piękny, solidny kijek. Dosyć szybki kijek. W jednym, w jednym elemencie, czyli jednoczęściowe, rewelacyjnie dwu-, dzielone, dzielona rękojeść, rewelacyjnie wykonane, skręcany z tyłu, duża przelotka pierwsza, osiem przelotek, jeden kijek i drugi. Długość metr osiemdziesiąt. Kijki przeznaczone do łowienia z łodzi, ewentualnie w miejscach takich trudno dostępnych. Sprawdzą się ten delikatniejszy, oczywiście na mniejszą rybkę, oko, okoń, kleń, jaś, ale poradzi sobie ze szczupakiem, sandaczem. Oczywiście tutaj żadnego problemu, to są naprawdę solidne kije. Pełny blank węglowy tych kijków. Ceny piętnaście gram kosztuje trzysta dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści gram wyrzutu trzysta trzydzieści pięć złotych. Oczywiście wysyłka jest gratis u nas w sklepie. Zapraszam Was do obserwacji naszego kanału, zapraszam Was do sklepu wędkarskiego. Zajrzyjcie w zakładkę promocje, bo naprawdę bardzo dużo się tam pojawia fajnych produktów, więc warto skorzystać. Przypominam, że ogólnie u nas wysyłka gratis też jest od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Jak zawsze możecie też sobie coś dobrać i wtedy też ta wysyłka jest gratis bez względu na to, ile w koszyku będzie, jeżeli przekroczycie wartość stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Mamy coś też dla spławikowców, metodowców oraz yy, federowców, więc szeroki asortyment. Dzisiaj prezentacja kijków, coś dla spinningowców. Naprawdę fajne wędeczki. Polecam serdecznie. Zapraszam Was, jeżeli możecie, do sklepu wędkarskiego w Zielonej Górze na ulicy Sulechowskiej cztery, a budynek osiemnaście na terenie Zastalu. Zapraszam Was właśnie na stronę internetową. Zaglądajcie, warto na pewno coś tam znaleźć dla siebie, bo są naprawdę ciekawe oferty. Cześć, trzymajcie się, pa.